O, taka droga. O, o dobrze, że złapałem telefon. No. Ale dzień trzeci. I naprawdę stroma góra teraz jest.
To jest chyba najbardziej kręty odcinek na tej trasie. Ale będzie tam też taki ten podjazd, będziemy na tym podjeździe, co Mercedes się poddał. Przejął inicjatywę i się poddał. I musiałem go wyprowadzać pod górkę.
<laughs> Aha, a ile stopni?
Ile stopni jest osiemnaście teraz.
Aha.
Dwa. Mi się wydaje, że chyba, że wjedziemy w sandale.
Hmm. To jedziemy do tego. Do, znaczy byliśmy na rozładunku w Filipstadzie, teraz jedziemy na załadunek do Awesty. I... No i, no i tak. No i potem jedziemy do Karlskrony. Załadujemy. To jest. I... I tam będzie chyba, nie wiem ile, ile to kilometrów. Tak.
sto siedemdziesiąt siedem kilometrów od Filipstad do Avesty.
A no. Mm. sto siedemdziesiąt siedem, ale z Awesty do Karlskrony.
Na skrót. O, to tam będzie, czekaj, sto siedemdziesiąt, pięćset, z pięćset chyba, no, pięćset kilometrów gdzieś z Avesty będzie.
sześćset ponad. A, pięćset. No, pięćset.
I coś.
No dzisiaj cały dzień trasy będzie.
dziesięć, dziesięć godzin.
Siedem, znaczy całej trasy od teraz to jeszcze sześćset kilometrów.
No już nie, no, bo nie, bo nie będę poprzedzał, dobra, sto siedem osiem kilometrów.
No, ale to potem coś nagram. Fajne jezioro do nagrania. O. Nie, no i twoją twarz nagrałem, dobra, trzeba będzie wyciąć.
Moją głowę, nagrałeś moją głowę. Jezioro, a będzie widać moją głowę.
Dobra, to nie będzie. Bo się zapatrzyłem.
To jest wypoczynkowy dalej.
Dobra, teraz nie. Teraz widać tylko kierownicę. Jeszcze zapis. Dobra, tutaj nie ma. Aha. Trzeci dzień już tej akcji. O, o, ale tu trzęsie. Ale fajny dom, nie tata? Fajny. No właśnie akurat złapałem telefon na te jeziora, no ja chyba chciałem bardziej to budynki. O, tak. Właśnie. O. Tutaj jezioro i tutaj.
O, takie jezioro. No takie są jezioro, no. Będzie odcinek bardziej z drogi. Ale góra potężna. Tam w oddali. Domy. Ale wiatraki duże, nie większe mają skrzydła.
No.
Skrzydła to na pewno mają większe. To potężne. Fajna ta rzeka. O, już nie ma.
Się wydaje, że to ta.
Tutaj patrzcie, jaki domek. Tu jaka droga inna już taka. Tam mamy ten, inną drogę.
Cholera, tu źle wjechałem. Tu mi nie pasuje. Nie.
Gdzie tutaj jaka droga jest? Tutaj taka dom fajny.
Tu mi kurwa, a w tamtą powinienem wjechać. Widzisz?
No to trzeba będzie zmienić.
Drogę bez przejazdu, ale dawno nie byłem, to bo...
Trzeba zmieniać drogę.
Właśnie mi się zdawało, że ta na pewno nie, no, no, no dlaczego ta?
No, ale fajne tutaj są widoki.
Czekaj, czekaj, może tu jest jeszcze przejazd w prawo, ale co to, to jest tu za przejazd? Eee, co tu, tu jest za przejazd taki, że... O mój Boże, to nie to.
O, to tutaj to chyba nie, nie da rady.
Nie, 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 te, tego mi nie pokazywało, tego mi nie pokazywało, Oliwierek.
No, dobra, idziemy po.
Tego mi nie pokazywało. Ale mi pokazała ta nawigacja pieprzona, widzisz? No tam mi pokaże.
Nie, no już cztery.
O kur... Prowadza i jebana Franca.
Dobra, patrzcie tu. O, to, to, no.
To jest, patrz, to jest ten zakład tutaj. O, Stora Enso, widzisz?
No, ale, o, no, no widać.
To, to jest to, co wtedy byliśmy razem.
Aha, a tu tory kolejowe są, widzicie?
Co nocowałem i wyjechałem w nocy.
No. Wyjechaliśmy z załadunku. Nie? Ile załadowane? dwadzieścia cztery tony. No, tak. Idziemy do Karlskrony. pięćset kilometrów od tamtąd jeszcze.
Ile kilometrów jeszcze? Do Karlskrony?
pięćset osiemnaście.
A, pięćset osiemnaście kilometrów do Karlskrony, no to potem coś jeszcze nagra. Ej, tata, co myślisz o tym czerwonym?
Nie dojda na trasie.
Aha.
Regulator prędkości żałosny.
<laughs> No, ja to chodź. Już, ja już nawet nie wiem, czy my go Lublinem byśmy nie wyprzedzili. On tak, on kurde, to on do pięćdziesięciu z górki zwalnia. No, dobra. Koparka jakaś, coś tam, kamienie, widzicie, i tak jest, tak jest.
No, zawsze się taki jakiś jebany dzban trafi.
No tak. O.
Jedno wine of la... Kur...
Patrz, wyprzedza teraz, a tak to tak wolno jechał. sześćdziesiąt na godzinę, a teraz już ile? Ze sto. Nie no, dziada baniec. Patrzcie, to jaka ładna. O. Nie kopy.
Za tym wzniesieniem będzie ładnie.
Nagrywam tutaj skały. To. Wiatr.
Przygotuj się na lewo i na prawo.
No.
Możesz na prawo tylko.
Dobra, tu będzie konkret, już widzę. O, ale tu jest konkret.
Cały czas trzy w stronę.
Tak, no dobra. Tak jest powód. O, dobra, już koniec. Dobra, na parkingu robimy pauzę. Widzowie, wjeżdżamy na most. Mówiłem, że dzisiaj sama trasa, pod koniec filmu jeszcze wjedziemy może na proma, może i nie. Się zobaczy jeszcze. O nie, źle kliknąłem. Dobra. Ale nie, no gdzie...
O, oj, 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 wysoko weź unieść poza te.
O, widzowie! O, dobra, nie trzeba. Robili dobry widoczek. Mhm.
Te lusterka przewielkie przeszkadzają, aż nie da się widzieć. Przez to. Ale dobra. To jeszcze dobry widok jest. No się pas zablokował, nie no. Dobra, jest dobrze. Dobra, jak tu było jezioro, zobaczcie, tu są tory. No i autostrada, no i kolejny jakiś, kurde, co <laughs> jedzie, jakiś ciała nie mógł. sześćdziesiąt na godzinę jakieś. Jeszcze jest jezioro, jest jeszcze no. Jeszcze są tam widoki konkretne. Patrzcie, dobra, na przybliżeniu lepiej widać będzie. No i tory. No jedziemy. Trochę widoku jest. To już w sumie nie, ale...
Zaraz będziesz miał
Jest akcja nagrywania się dzieje. Jeszcze ambulans. Ile jeszcze kilometrów do Karlskrony?
dwieście czterdzieści jeden.
dwieście czterdzieści jeden kilometrów do Karlskrony. Czyli już połowa trasy ponad zrobione zostało. Od załadunku. No. Stroma góra jest moc. O. Jeszcze jedzie ktoś. O, most był. Patrzcie, widzowie, tam jakie widoki. Ładna, a tu jeszcze czereśnia, nie?
Czy na tamten jedziemy?
Są? A nie, no są, są, no. I tu były na tej przepaści, ale chyba powycinali.
Tam, i tam za tym też.
No tu jest lepiej właśnie. No właśnie mi się wydawało, że to ten parking, co byliśmy z czereśniami, wiesz tam, tak. Dobra, ja jednak jeszcze mam pamięć trochę. No, widoczki są przepiękne. Poczekaj, czekaj, czekaj.
Aha, bo tu trzeba by było wygrzać. Chodź, idziemy na czereśnie.
Idziemy na czereśnie, pa widzowie. Nagrzewamy. A nie jest taki ładny.
Jest ładnie, patrz.
Hmm, ale trzeba by było iść, żeby był ładna. Tak to trasa nie jest ciekawa. Hmm. Dobra, może nagram coś w tym mieście. Nagrywam, to już się Kameruję. Znowu pięćset kilometrów już pewnie przejechane. Ile jeszcze do Karlskrony?
sto trzydzieści trzy.
sto trzydzieści trzy kilometry do Karlskrony, cały dzień jazdy. No i jeziora, pełno jezior. Znaczy no tak sto pięćdziesiąt kilometrów. Dobra. Dobra.
To dostawili ociak.
Potem nagram coś lepszego, kolego.
Już nagrywaj jeszcze.
Nagrywamy jeszcze zdjęcie. Dobra, jest konkret. Zrobiłem jeszcze zdjęcie może na miniaturkę, zobaczyć jeszcze. Trochę tu zasłania, dobra. Dobra. Jest dobrze. Tutaj budynki, o. Takie też. Tu dom. Takie dom. O, ten jest fajny. O, jezioro nawet, ale ja to mam szczęście. Most. O, dobra, dobrze, że wziąłem kamerę. Ale dobrze.
To są te tory, co wtedy nagrywaliśmy. To jest od, od, na, od, od południa na północ.
No, tutaj wracamy już.
Dobra.
O. Patrzcie, jakie rondo duże. Takie są. I to jest rondo, nie? Ta, ta. Już czterdzieści. Widać Karlskronę, widać dwa wieże.
No, już pełno.
Nagrywamy. Patrzcie. O, ale tu ładnie. Karlskrona już blisko. Już blisko jest Karlskrona. Blisko jest Karlskrona. Tak, to jest ona. Karlskrona.
O dziewiętnastej trzydzieści widać nie przypłyną.
No, tutaj patrzcie. Jest budynek.
Miejmy nadzieję, że nas zabierze, bo duży płynie. Chyba że kocioł będzie, ale co to dzisiaj środa? No nie powinien być kocioł. W południe odszedł. W południe odszedł ten, no to...
O, kamieniołomy to co wtedy. Dźwigi. Prom jest. Trochę widać to, widzowie, tego promu.
Jak na ten duży prom, to aż takiego tłoku nie widzę.
Ale tu fajne zdjęcie zrobię promu. Tutaj wieżyczki, patrzcie. Dźwigami i prom. Naklepię tych zdjęć konkretnie.
Jak tu nie możemy się zatrzymać, bo nie wiadomo, czy popłynie na później. To byśmy musieli podjechać.
A tam morze.
Muszę bardzo blisko tej linii.
A tam prom.
Muszę bardzo blisko tej linii.
Patrzcie, jaki prom.
Teraz do Teresina by dojechał.
Stena Line. Ten większy niż był ostatnio, nie?
Nie, ten sam to jest Estella, to jest bliźniaczy.
Mhm.
Ten Spirit jest dwieście metrów, te mają dwieście czterdzieści. Ten, co został z tych, co wtedy były największe. Ten dwustumetrowy, ten ma dwieście czterdzieści. Estella i Ebba mają po dwieście czterdzieści, bo to są nowe bliźniacze.
Mhm.
Tak jak był Spirit i Vision, po dwieście metrów miały, tak teraz te przyszły.
A Vision? Co się stało z Visionem?
A poszedł na inną trasę, bo a do odnowienia i później na inną trasę, bo te były potrzebne, bo one były zamknięte.
Mhm.
A te mają pokład z tyłu jeszcze otwarty i niebezpieczne ładunki wtedy mogą przewozić, bo jak są pokłady zamknięte, to nie mogli przewozić ładunków niebezpiecznych.
No. Ej, może podniesiemy tą firankę, żeby było lepiej widać wszystko.
A, dobrze, okej, dobrze, dobrze. No ja zapomniałem o nim.
Nagrywa, to się kameruje. To się kameruje. To to...
Całe to nagrywam. Statek statek. Z tym lądowiskiem na helikopter u góry lądowisko. Z tyłu góry,
Wiem. Fazon na miniaturkę nie może być. No ale już za późno i tak.
Ale tu nagrywaj cały czas, no.
Wytnę najwyżej tą trochę twoją głowę. Zdjęcie o tu nagra. Tu teraz, tata, patrz, poczekaj, czekaj. Ale prosto dziób statku. O, coś takiego najwyżej. O, też dobre. Patrzcie, od przodu wjeżdżam w ogóle. Dobra. Dobra, widzę, tutaj patrzcie. Dojechaliśmy. No w lusterku wam nie pokażę, ale jest daleko. Jesteśmy w pociągu samochodów. I tam gdzieś będziemy szli, o tam, gdzie to tam na wejście do, do promu.
Dobra, ale aż parzy.
O, patrzcie widzowie.
Aż parzy.
Mamy kabinę z oknem. Tak. <laughs> A rok temu jeszcze już nie było okna. Już myślałem, że nie ma żadnej kabiny z oknem, a to jednak jeszcze są. Patrzcie, jakie skały i będzie co nagrywać, jak przyjdziemy. Będzie ciekawie. Nawet no, dobra, to potem coś nagram. Dobra widzowie, bo to wyjdzie czterdzieści minut film. No my tutaj jechaliśmy na, na prom, to w kolejnym odcinku zobaczycie, znaczy jeszcze dzisiaj, albo jutro rano, jak ten. Jak płyniemy promem dzisiaj jeszcze.
Dziś, dziś.
U góry na pokładzie będzie może pokazywane.
Dziś, teraz, bo
Tutaj dużo.
jutro.
No to na razie trzymajcie się i cześć do kolejnego odcinka spłynienia promem do Polski.